Będę śpiewał na cześć Pana, On nasyca dobrem życie me.
Prawo Pańskie jest doskonałe i pokrzepia duszę. Świadectwo Pana niezawodne uczy prostaczka mądrości. Jego słuszne nakazy radują serce. Jaśnieje przykazanie Pana i olśniewa oczy.
Będę śpiewał na cześć Pana, który dobrem nasyca mnie. Będę śpiewał na cześć Pana, On nasyca dobrem życie me. Będę śpiewał na cześć Pana, On nasyca dobrem życie me.
Bojaźń Pana jest szczera i trwa na wieki. Sądy Pana prawdziwe, a wszystkie razem słuszne. Cenniejsze nad złoto, nad złoto najczystsze. Słodsze od miodu płynącego z plastra.
Będę śpiewał na cześć Pana, który dobrem nasyca mnie. Będę śpiewał na cześć Pana, On nasyca dobrem życie me. Będę śpiewał na cześć Pana, On nasyca dobrem życie me.